Nadszedł mecz, na który wszyscy czekali. Finał. Kto wzniesie na koniec puchar? Kto zaleje się łzami radości, a kto łzami goryczy? Zapraszamy na King Fahd Stadium. Meldujemy się z Riyadu, ze stadionu Króla Fahda. Oba zespoły na pewno będą chciały pokazać się z dobrej strony i sięgnąć po zwycięstwo.
Due squadre in campo con un grosso applauso.
Przekonajmy się, kto wypadnie dziś lepiej w Arabii Saudyjskiej. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Questo è l'undici di partenza scelto dal tecnico della Fiorentina. Con il numero quarantatré
Super Puchar to doskonała okazja, aby zdobyć cenne trofeum.
con il numero due
Fiorentina mierzy się z Napoli.
con il numero cinque
Dziś obie ekipy mierzą się w turnieju o Super Puchar Włoch, czyli E A Sports F C Super Cup, a powalczą o nie włoskie potęgi.
con il numero diciotto Pablo Mari, con il numero sei Luca Ranieri, con il numero ventuno Robin Gosens, con il numero otto Rolando Mandragora, con il numero venti Moise Kean.
Kolejne trofeum do zdobycia tylko dodaje pikanterii tym rozgrywkom.
Kim chce pokonać rywali Fiorentina? Zobaczmy.
W tym spotkaniu zespół zagra w ustawieniu pięć trzy dwa. Sztab szkoleniowy najwyraźniej stawia przede wszystkim na obronę światła bramki kosztem zostawienia większej przestrzeni na bok.
Oto wyjściowa jedenastka Napoli. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
È tutto per ora, buon match a tutti!
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Zaczynamy spotkanie o E A Sports F C Super Cup. Dodo. No, można było to rozwiązać lepiej.
Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Fantastyczna parada! To prawdziwa sztuka wybronić tak niebezpieczną sytuację.
Czasem w takich sytuacjach bardziej nawet liczy się chłodna głowa i opa...
Jest strzał. Fantastycznie to zastopował.
Tak, strzał, skuteczny blok i dalej mają piłkę. Popatrzmy, jak się nam rozwinie ta akcja. Jeszcze może być groźnie.
Scott McTominay. I to tyle z tej akcji. Gosens ma piłkę. No, obiecująca ta akcja. Może im dać prowadzenie. Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy pudło.
Nadal zero do zera, choć okazja była fest. Cóż, muszą próbować dalej.
Błąd, tracą piłkę. Matteo Politano. No, w takim tłoku w środkowej strefie trudno o celność podań.
Niestety, mamy teraz trochę chaosu.
Dogranie w ataku. Jak to się rozwinie? Gol, proszę Państwa! Pierwszy gol w tym spotkaniu! No, jak na razie to teatr jednego aktora. To musiało się tak skończyć.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Fiorentina.
Wracamy do gry. Drużyna Napoli musi teraz poszukać gola wyrównującego. Zobaczmy, może być ciekawie. McTominay? No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Co będzie teraz z tej okazji? Nadal niebezpiecznie. Bramka! Piłka znowu w siatce! Doskonały moment tego meczu. Czy za chwilę dołożą kolejne trafienie?
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
I ponownie zaczynamy od środka.
Fiorentina in gol con il numero dieci Albert Gudmundsson.
Jest już dwa do zera. Ależ teraz podanie w uliczkę. Ryzykownie, ale skutecznie. Anguissa. Scott McTominay. Anguissa. Strata, przejmują piłkę rywale. Dobrze się to zapowiadało, ale doskonale interweniuje. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Niezła piłka, może być ciekawie. No, to jest już chyba pozamiatane. Trzy gole różnicy, to poważna przewaga.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem.
Gol della Fiorentina con il numero dieci Albert Gudmundsson.
Wynik mówi sam za siebie. Pełna kontrola w pierwszej połowie. Nie ma wątpliwości, kto jest lepszy. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. I teraz uderza! Ładna parada. Strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Wrzutka w pole karne. Można to było lepiej rozwiązać. Odzyskana piłka. Dobre zachowanie. Anguissa. A teraz? Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki przewagi.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Fiorentina in gol!
Gramy dalej, już cztery do zera. Teraz ruszy do przodu. Groźnie, może strzelać. Niebywałe, znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje, mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja. To już pięć do zera, gramy dalej.
Gol della Fiorentina con il numero otto, Rolando Mandragora.
Holuje piłkę, co teraz wymyśli? No, a jednak tracą piłkę w takim momencie. Teraz trzeba ustawić obronę. Teraz naprawdę świetna piłka. Jest w idealnej sytuacji, jak to rozegra? Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
Ruszamy dalej przy wyniku sześć do zera.
Fiorentina in gol con il numero dieci, Albert Gudmundsson.
Dodo. I strzela! No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Lobotka. Scott McTominay. Stanisław Lobotka. McTominay. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Ładnie, za plecy obrońców. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Mamy teraz powtórkę. To dośrodkowanie było po prostu znakomite. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Na szczęście dla przegrywającej strony.
Gol della Fiorentina con il numero dieci, Albert Gudmundsson.
Zbliżamy się już do końca tego jednostronnego spotkania. Niezły pomysł na rozegranie. Żelazna wprost defensywa. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Teraz przejmują inicjatywę.
A teraz kontratak. Jak to rozegrają? I teraz centra w pole karne. O, odzyskują posiadanie. Z tej sytuacji już nic nie będzie. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Ależ zagranie, co teraz zrobi? Odbija, chwilowo gasi pożar. Sędzia gwizdże po raz ostatni, a na murawie widzimy teraz scenę radości. Udało im się, mają to. To trofeum jest ich.